Miałem podwójny powód, żeby być i na Jasnej Górze w Częstochowie, i być w Krakowie na tej uroczystości, gdzie mamy sześćdziesiąt dwa miejsca na skalce dla naszego orderu. Order został odtworzony świętego Stanisława w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym przeze mnie jako wówczas prezydenta Rzeczypospolitej na uchodźstwie. Inspiracją do utworzenia orderu była encyklika wydana przez naszego Ojca Świętego Jana Pawła drugiego w związku z przypadającą w tym roku dziewięćsetną rocznicą śmierci męczeńskiej świętego Stanisława. Ta encyklika dała mnie myśl, że moglibyśmy teraz ten order wznowić, bo ja wiem, nie został wznowiony w Polsce niepodległej w roku tysiąc dziewięćset osiemnastym z tego powodu, że posiadało go tysiące Rosjan. Ale do, przez pięćdziesiąt lat do roku siedemdziesiątego dziewiątego prawdopodobnie większość z nich już poszła na drugą stronę. Więc było możliwe otworzyć ten order. Otworzyłem wówczas ten order jako order międzynarodowy, charytatywny, poświęcony niesieniu pomocy ludziom, którzy tej pomocy potrzebują. Dopiero po zmianach w dziewięćdziesiątym czwartym roku order został uruchomiony także w Polsce i dzisiaj mamy przeoraty orderu zarówno w Poznaniu, w Krakowie, w Częstochowie i na Kujawach, jest na Pomorzu. Czyli order się rozwija. Rozwija się także w Stanach Zjednoczonych bardzo dobrze, w Meksyku i w kilku innych krajach europejskich także. Mamy nadzieję, że będzie szedł dalej tą samą drogą i służył tym, co potrzebuje jego pomocy. Jak na przykład w Meksyku mamy coś dwudziestu pięciu członków orderu, którzy swego czasu zdecydowali, że to są zamożni dosyć ludzie, że się złożą, żeby zbudować szkołę miejscową dla dzieci miejscowych Majów. Jak zaczęli budować tę szkołę, prawda, później był artykuł w gazecie, że polski order buduje szkołę dla Majów. Okazało się, że gubernator tego stanu dawno miał pieniądze na zbudowanie tej szkoły, ale nikt się nie śpieszył, żeby to zrobić. Wtedy się zaczęli dokładać do tego projektu. Tak, tak bywa czasem, prawda.